W poprzednim odcinku, ale też w kilku innych odcinkach, w których mówiłem o funkcji wyszukaj pionowo z dopasowaniem przybliżonym, zazwyczaj tłumaczę, jak funkcja wyszukaj.pionowo wyszukuje wartości w taki sposób. Dla przykładu Nokia. Bierzemy tę wartość i przeszukujemy ten zakres. Patrzymy po kolei. To są teksty, więc, więc bierzemy pod uwagę literki alfabetu. Nokia jest na literkę N, idziemy więc do M, potem S, jesteśmy już za daleko. N jest przed S, ale to N nie wystąpiło, więc Excel musi się cofnąć i wziąć to, co jest przy wcześniejszej wartości. To tłumaczenie jest trochę uproszczone. Zazwyczaj w taki sposób tłumaczę to kursantom, bo to jest łatwiejsze do przyswojenia i prostsze do zrozumienia, ale tak naprawdę e, to wyszukiwanie działa inaczej. Bilszysz zwrócił mi na to uwagę w komentarzu pod filmem, więc myślę, że to jest dobry sposób, aby pokazać, jak e, działa algorytm binary search, który jest wykorzystywany w funkcji wyszukaj.pionowo i jakie korzyści nam daje. Zobaczysz też, jaki, jakie ogromne korzyści dzięki temu możemy osiągnąć. Do dzieła. Łatwo to będzie wytłumaczyć na kolumnie z liczbami. Więc napiszemy wyszukaj.pionowo, którego zadaniem będzie dla danej wartości przypisanie odpowiedniego rabatu. Z tej tablicy, która jest w zakresie od J siedem do K piętnaście. F cztery, aby ten zakres zablokować, średnik dwa, średnik jeden, bo będziemy robili dopasowanie przybliżone. Jedynka, przypominam, to jest to samo co prawda. Zatwierdzam tę formułę, kopiuję do samego końca w dół. I weźmy którąś z wartości na tapetę. Załóżmy, że sześćset dziesięć. Więc jeżeli mamy do znalezienia sześćset dziesięć, to Excel teraz idzie do tego zakresu i w tym zakresie znajduje wartość środkową, czyli pięćset dziesięć. I teraz patrzy, czy ta szukana wartość jest mniejsza niż ta wartość środkowa. Nie jest, więc te wartości wcześniejsze, mniejsze są odrzucane. I teraz skupiamy się tylko na tej drugiej połówce. I teraz dla tej drugiej połówki tych liczb znowu brana jest wartość środkowa pod uwagę i znowu sprawdzamy, czy szukana wartość jest mniejsza niż ta wartość środkowa. Jest, więc odrzucamy tę wartość środkową i wszystkie wyższe i skupiamy się tylko na tych dwóch. I teraz jak zostały dwie, to Excel patrzy, czy ta szukana wartość jest mniejsza niż ta druga wartość. Jeśli tak, to ta wartość jest odrzucana i wynikiem została ta e, pierwsza z tych wartości. Stąd pięć procent w wyniku pojawiło się tutaj. Jeżeli byśmy szukali wartości, która jest większa niż największa wartość w zakresie, na przykład tysiąc dziesięć, to Excel analogicznie to rozpatruje. Zobacz, znowu Bierze pod uwagę wartość środkową w tym zbiorze i sprawdza, czy szukana wartość jest mniejsza niż wartość środkowa. Nie jest, więc odrzucamy te wartości wszystkie wcześniejsze, bierzemy pod uwagę tylko to. I znowu patrzymy, czy wartość szukana jest mniejsza niż ta wartość środkowa. Nie jest, więc odrzucamy wszystko to i bierzemy pod uwagę te trzy. Wartość środkowa. Znowu szukana wartość nie jest mniejsza niż wartość środkowa, więc odrzucamy tę pozycję. Zostają nam tylko te dwie. I dla tych dwóch sprawdzamy, czy wartość szukana jest mniejsza niż ta druga. Nie jest, więc odrzucamy tę wartość. Zostaje nam jedna wartość i ona jest wynikiem, stąd dziewięć procent tutaj. Tak faktycznie, tak tak naprawdę działa e, dopasowanie przybliżone w funkcji wyszukaj.pionowo, ale także w innych funkcjach, na przykład w funkcji podaj pozycję. Dzięki temu uzyskujemy ogromne korzyści pod kątem optymalizacji, bo to wyszukiwanie e, korzystające z dopasowania przybliżonego jest o niebo szybsze niż wyszukiwanie korzystające z dopasowania dokładnego. W odcinku dwieście czterdziestym kiedyś tam pokazywałem, jak mierzyć czas wykonywania formuł. Obejrzyj ten odcinek, to dowiesz się, jak, um, jak mieć w Excelu odpowiednie makro, którym będziesz mógł mierzyć czas wykonywania formuł. I chcę Ci coś teraz <laughs> pokazać na koniec tego odcinka. W następnym odcinku pokażę Ci jeszcze jedną świetną rzecz, ale, ale nie będę spoilował. Co tutaj mam? Mam dwa zbiory danych. Po około milion wierszy w każdym z tych zbiorów. To są, w tych zbiorów. To są identyczne zbiory, tylko ten drugi jest posortowany, ten jest nieposortowany. Ale wszystkie, ale oba te zbiory są generalnie identyczne. I teraz zobacz, mam wyszukaj.pionowo, którego zadaniem będzie znalezienie danej wartości w tym zakresie, a obok mam drugie wyszukaj.pionowo, którego zadaniem będzie znalezienie też tej samej wartości w tym zakresie. I to pierwsze wyszukaj.pionowo korzysta z dopasowania dokładnego, czyli wykorzystuje linear search. Zwróć uwagę, mamy na końcu zero, a to w tej kolumnie korzysta z dopasowania przybliżonego. Zwróć uwagę, mamy na końcu jako ostatni argument jedyneczkę. I najlepsza część całej zabawy. Zobacz, tych wartości do znalezienia jest około dwustu. Więc jeżeli zaznaczę teraz te wyszukaj.pionowo z fałszem na końcu i powiem Excelowi, aby sprawdził mi, w jakim czasie te wyszukiwania się przeliczają, klikam na przycisk, pod którym mam podpięte makro mierzący czas wykonywania tych formuł. O, zobacz, cały czas kółeczko, kółeczko, klepsydra, bach, sześć sekund. <laughs> A teraz spójrz, binary search, czyli dopasowanie przybliżone. Klikam ten sam przycisk i zobacz, cztery tysięczne sekundy, czyli sześć sekund, ciut ponad sześć sekund kontra cztery tysięczne. Jak widzisz, różnica jest ogromna. W następnym odcinku zobaczysz, jak poradzić sobie z funkcją wyszukaj.pionowo i z dopasowaniem przybliżonym, jeżeli nie znajduje, jeżeli szukana wartość nie znajduje się w przeszukiwanym zakresie. Można to fajnie obejść.